Witam serdecznie w kolejnym odcinku Motorzysztyki, w którym rozwiązujemy e, problemy standardowych e, wzorców ruchowych. Także dzisiaj na, warta- na warsztat bierzemy oddech przeponowy i jego użycie podczas e, dźwigania. Przysiad, martwy ciąg, wyciskanie na klatę. Chodzi o to, jak oddychać przeponowo, jak napinać wszystkie mięśnie. I połączymy to w kolejnym odcinku z mięśniami dna miednicy, żeby wytworzyć tak jak najlepsze ciśnienie wewnątrz brzucha. Wiem, że dużo osób ma z tym problem. Rozmawiając z ludźmi na siłowni, wiem, że nie wiedzą, jak ustawiać miednicę nawet przy tych liftach, więc co dopiero ten oddech przeponowy i napinanie mięśni prostego, poprzecznego i skośnych w tak skomplikowanym tak naprawdę manewrze, jakim jest używanie przepony w tych wszystkich liftach. Także nie tracąc czasu, zobaczcie <clears throat> tutaj z Wikingiem w ten sposób Wam opiszemy na moim przykładzie, jak to robić prawidłowo. Mam nadzieję, że Wam się to przyda. Jeżeli się przyda, to zostawcie łapkę, komentarz, żeby ten film e, nakręcił się i poleciał jak najwyżej, żeby dotarł do jak największej grupy ludzi. Po to to robimy, robimy to darmowo, więc chcemy, żeby to po prostu miało oddźwięk w wyświetleniach, więc namawiam Was serdecznie do każdego komentarzu, nawet łapki i tak dalej, no nie? Także klikajcie oczywiście subskrypcję i dzwoneczek. Zapraszam na intro, króciutkie, ale podobno je lubicie. Także lecimy z tematem. Pozdro.
Nie zdążyłam tego nagrać, czy wyskoczy.
Jak wyskakuje?
Jest, teraz zdążę, jak wyskakuje. Yeah! <laughs> Kręcimy pornole.
<laughs> Dobra.
Dobra. Kolejny ważny element, o którym również jestem pewien, że słyszeliście, czyli napinanie brzucha. Po co nam to jest potrzebne? Mamy obręcz kończyny górnej, obręcz kończyny dolnej i coś te dwie obręcze łączy. Jest to kręgosłup. Jest to, kurwa. <laughs> Mamy kręgosłup, który łączy te dwie obręcze i coś musi usztywnić nam to połączenie, tak? Jeżeli chcemy przenieść siłę, na przykład sztangę mamy na barkach, chcemy z nią zrobić przysiad, obciążenie jest przenoszone przez całe ciało do gleby, nie? I teraz jeżeli jakikolwiek element ciała po drodze, który ma przynieść energię, będzie miękki, to tracimy siłę. To wynika z prostej fizyki.
Dokładnie.
To samo.
Jak wędka, no nie? Po prostu.
Jak wędka, dokładnie. Więcej podniesiecie na wędce czy na sztywnym kiju. I my chcemy, żeby całe ciało funkcjonowało jako taki jeden sztywny element i do tego będzie nam potrzebny brzuch. Wstępna anatomia brzucha. Co tutaj się dzieje, żebyście rozumieli, nad czym my pracujemy. Piękny jesteś, naprawdę. <laughs> Słuchajcie, klatka piersiowa, miednica.
Głodny.
Do tego przyczepiona, przyczepiają się mięśnie, które, będzie, które nas będą interesować. Najgłębiej, zaraz nad organami wewnętrznymi, znajduje się mięsień poprzeczny brzucha, którego włókna są ułożone tak jak gorset dookoła. Napięcie mięśni poprzecznych brzucha to jest między innymi wakuum kulturystyczny. O, w tym momencie rzyszt napina mięsień poprzeczny brzucha. Pójść proszę. I dokładnie taka jest jego rola. Generalnie dobrze funkcjonujący poprzeczny brzucha to jest wąska talia, nie? I dalej. Na mięśniu y, poprzecznym mamy mięsień prosty, czyli to, co najbardziej widać, czyli klatka. Przyczepy na żebrach oraz na miednicy, tutaj w okolicach kości yy, łonowej. I mamy dwa zestawy skosów, skosy wewnętrzne i zewnętrzne, które są ułożone pod kątem prostym do siebie, mają w ten sposób ustawione włókna. To, co się tutaj ładnie u Rzyszta rysuje, tak zwane mięśnie miłości, to jest właśnie skośny brzucha.
Nie słyszałem o tym, ale spoko.
Nie, nie słyszałeś?
Nie.
Dziewczyny tak mówią, że wycięci faceci mają mięśnie miłości, wiesz, do, do fiutka.
<laughs> Droga, strzałka.
Tak, strzałka, dokładnie.
Mhm.
I do zestawu tych mięśni mamy jeszcze dwa ważne mięśnie, odwróć się, no. Nie chodzi wcale o tyłek, yy, tylko mamy czworoboczny lędźwi, który jest umiejscowiony tutaj. Cyk, takie dwa mięśnie i mamy prostownik yy, grzbietu, nie? Te wszystkie mięśnie muszą nam zadziałać w tandemie, żeby usztywnić połączenie pomiędzy górą a dołem. Jak się za to zabrać? Krok numer jeden.
Tak?
Oddech przeponowy. Musimy najpierw opanować oddech przeponowy, czyli zaczynamy od luźnego brzucha i powolnego oddechu w taki sposób, aby cały brzuch rozchodził się zarówno do przodu, jak i na boki. Wdech. Luźniej brzuch. Luźniej, nie napinamy się, nie? Zobacz. O! Teraz idealnie widać, jak przepona pracuje. Wdech, wydech. Wdech, wydech. Powiedzmy inaczej, jak wy sobie macie to sprawdzić, kiedy nie ma, yy, inaczej, kiedy trenujecie sami?
Guma?
Guma tak, ale jest najprostszy sposób. Ręka jedna nad pępek, między pępkiem a splotem słonecznym, druga na klatę i zobaczysz, że w momencie, w którym rzyszt będzie oddychał, ta ręka pracuje, ta się nie rusza. Wdech, wydech. Klatka w żadnym punkcie nie rośnie, barki nie podnoszą się do góry. Robicie sobie to przed lustrem, od razu będziecie widzieli, czy faktycznie dobrze oddychacie. Dalej, oprócz ruchu przód-tył, czy odwróć się do kamery, potrzebujemy ruchu żeber na zewnątrz. Czyli albo ktoś Wam ściska żebra w ten sposób, lub nawet w ten sposób i musi poczuć, że rozpychacie tą rękę na boki, ją, albo sami kładziecie sobie rączki na żebrach i chcemy zobaczyć wyraźny ruch. Mhm. Czyli cała przepona w każdym kierunku się e, Się... Mm.
Rozszerza.
Tak, dawaj, się odwróć jeszcze tyłem. Tego już sobie sami nie zrobicie, jeżeli będziecie mieli okazję, żeby ktoś wam pomógł. Układamy ręce w taki sposób, aby kciuki były tutaj w okolicy prostownika i przy oddechu chcę widzieć moje kciuki, że też się podnoszą. Wdech. O, wydech. Czyli mamy faktycznie ruch przepony w każdą stronę. I jeżeli opanujecie oddech, pamiętajcie, że to ma być zwykły oddech. Jeżeli zaczniecie oddychać przeponą, to chcemy, żebyście się nie udusili. Jeżeli ja wam powiem, że macie tak oddychać do końca dnia, musicie dać radę. Wtedy to ćwiczenie jest wykonane poprawnie, nie? Jeżeli to idzie, to raczej się udusicie, nie? Więc bez napięcia. Napięcie?
Na, na scenie tak tylko powiem, że u nas odwrotnie, nie?
Mhm.
Bo ja na przykład <laughs> miałem tak, że przyzwyczaiłem się do tego, a później na scenie i taki brzuch, nie? Zamiast do klatki.
No, chodzi z bebzunem, nie?
Zamiast do klatki, no. Ale to trzeba sobie jakby przełączać, nie?
Tak. Generalnie oddech przeponowy ma dużo benefitów, jest głębszy i jest uspokajający, więc w ciągu dnia lepiej oddychać przeponowo i na siłowni również oddychamy przeponowo, ale w celu napinania mięśni brzucha, nie? Jak wychodzicie na scenę, to już się odezwijcie do specjalisty, wam powie, co robić. Ja się na tym nie znam.
Nie oddychać przeponowo.
<laughs> Nie oddychaj przeponowo. Potem chodzisz tak po scenie.
Nie, wiesz, robisz pozycję i później jak już brakuje ci tlenu, no to no, już przyzwyczajenia bierzesz wszystko do bebzona i wtedy jest...
Mm, no. Tak.
I wszystko psuje.
Dobra. Oddech przeponowy jest startem naszej przygody z napinaniem, czyli bierzemy sobie nasz ten wdech, w każdą stronę się ma wypełnić przepona. Jeszcze się nie napinaj, wywal tylko mi bebzun. Tak? I teraz, w tym momencie robimy to, co wasze ciało doskonale zna, czyli robimy, chcemy zasymulować, przypomnijcie sobie ostatnie zatwardzenie na kiblu. No, zrób to. Jeszcze wciągnij lekko brzuch, nie? Skompresuj powietrze, o. I teraz tak, ważne jest, żeby poza górą brzucha napiął się również dół brzucha oraz napięły nam się skosy. To wszystko w dotyku musi być twarde, łącznie z lędźwiami. Nawet jeżeli macie to sadełka na brzuchu, to będziecie w stanie wyczuć, że skos faktycznie jest napięty. Najczęściej u ludzi to napięcie wygląda w ten sposób, że mamy tylko górę dobrze dopiętą, a cała reszta jest miękka. I teraz do takiego napięcia musimy dołożyć dno miednicy i to za chwilkę tu zrobimy cięcie.